Cześć, to ja Marcel i dzisiaj będę pokazywać plusaki. To jest mój plusak pies, nazywa się Pani Pimpkowa i jest cały biały, bo widać jest dziewczynką. Lecimy z drugim plusakiem, czyli z wężem. To jest wąs, jak widać jest niebieski. Kupiłem go w sklepie i wygląda jak prawdziwy wąs, jak żmija. Lecimy z kolejnym plusakiem, czyli z Among Usem. Wiecie, co to jest w grach? Jest on, zawsze się nim gra i może być impostorem. Kolejny plusak to jest taka poduszka, na której jest tygrys i takie ma małpowe usy. Kolejny plusak. To jest taki, wiecie co to jest? To jest smok kresu z Minecrafta. Go trzeba zabić i wypada exp. Kolejny to jest Pikachu. Kupiłem go w Malajandzie. Jak wychodziliśmy z niego, to właśnie go kupiłem.
O, i porwany.
Michalina mi go zabrała.
No.
Nie, to ja kolej. Miśka, odejdź.
Skrada ci show.
Teraz lecimy z kolejnym. To jest takie coś do podróży i się kupiłem go w galerii. I znów zabrany. To jest rekin, widać, że jest duży. Nie, ja go nie kupowałem, tylko moja kuzynka go kupiła i dostałem go z bardzo daleka. To jak byłem nad morzem, to to kupiłem. Pierwszy raz jak byłem nad morzem. No jak widać, że to jest taka ośmiornicka i tutaj się kolory tak wykłada. Nie jest panda, była.
Nie było.
Nie było pandy.
Była.
Mm-mm.
Aha. To jest panda. Widzicie, że jest fajna mięciusia. Możecie sobie ją nawet dotknąć.
Jest taka fajna milusia, że nie wiem, taka jest miła.
Twoja najlepsza, tak? Przytulanka na dobranoc.
Moja najlepsza przytulanka. I teraz lecimy z moim pieskiem Wodziem. Nie! To jest mój piesek Wodzio. On jest stary, dostałem go od babci, ale widać, że jest fajny.
Masz. Teraz żółwika łap.
Nie. Po kolei. Widać, że to jest swojak, taki swojak jest. Widać, że on jest. I ten żółw. Mam takiego żółwia też, swojaka. Byście też takiego chcieli, to musicie nazbierać naklejki.
Masz.
Teraz mam taką rakietę, którą pokazuję. Taka fajna rakieta. I teraz ona jest taka mięciutka, dostałem ją od babci mojej.
Druga.
To jest taka druga ośmiornica, tylko że kolorowa. I teraz serce takie też od babci. Same.
A co jest napisane na sercu?
Nie wiem.
I.
I love you. Na tym sercu jest napisane I love you. I to wszystko na tym odcinku. Zostawcie 5 łapek w górę i chcę, żeby było subskrypcji 20 tysięcy. Wszystko na tym odcinku.